To jest mój parafialny kościół i ja tam jako młody ksiądz głoszę kazanie. I tak gadam na takim wysokim diapazonie, nie wiadomo po co, tak mówię. Macham łapami, bo jeszcze wtedy mogłem dwoma machać. I nagle jakiś taki kretyński dzwonek, typu koziołek matołek, czy tam reksio. Więc ja milczę, żeby ukarać tę osobę. Wpatruję się, kto się rzuca na torebkę. Albo kto, kto się, kto maca płaszcz. Nie widzę, ponieważ ja widzę mniej więcej do trzeciej ławki. No więc nie dostrzegam tej ofiary. Dalej wpadam i mówię, bo bójcie się piekła. Nie, no ale to już jest przesada trochę.
Tam wiszą, tam wiszą kurtki i te komuś w kurtce dzwoni po prostu.
A tam w kurtce, kogoś w kurtce. Szatnia dzwoni.
Szatnia.
To się wydzwoni. I, i znowu mówię, mówię, mówię i znowu ten sam dzwonek. Więc wtedy już moja twarz robi się czerwona. Z oczu puszczam gromy jak diabeł. Zawieszam głos teatralnie, przedłużam tę ciszę. Myślę sobie, ale ci będzie głupio. Ale dalej nie widzę żadnej szamotaniny. Wychodzę z kościoła, a moja mama, w ogóle moja rodzina specjalnie Panu Bogu się nie narzuca. A moja mama bardzo rzadko chodzi do kościoła. I tu wyjdzie mój seksizm, spotykam mamę przed kościołem i mówię, mamo, słyszałaś jakiejś durnej babie, na pewno dzwonił telefon. A ona mówi, a to mi. Nie umiałam wyłonia w szkole, bo się nie nadawałem. Bo jeden bardzo mądry tego świata powiedział, jemu dzieci pouciekają, on tego nie zauważy. No więc chciano mnie schować. No więc schowano mnie w szpitalu i w domu pomocy społecznej, bo niestety w kościele dawniej, nie wiem jak teraz, już jest chyba trochę lepiej. Jak już ktoś się do niczego nie nadawał, to zostawał kapelanem. Na szczęście teraz taki bardzo dobry młody wikary od nas z okolicy, z waszej diecezji, czyli z parafii tej zaraz za dawną granicą Wierzch-, Wierzchucino, nie, nie, Kostkowo, został kapelanem w Kościerzynie, ksiądz Wiesław. Skończył bioetykę i trochę u nas też się pouczył i pojechał tam, więc jest nadzieja, że to się zmieni. Jedno krzesło się z przodu zwolniło z dużą wadą, ona się w ogóle mnie nie wstydziła. Zawsze gdzieś tam do przodu mnie prowadziła. Siostra zakonna, która zapalała na wielkim ołtarzu świecę takim wielkim patykiem, a potem je tym samym patykiem z czapeczką gasiła. Kiedy była komunia święta, na balaski przed ołtarzem jednym ruchem ministrant wywijał te Obrus, yy, te takie obrusy komunijne i potem jednym ruchem je zwijał. Jeszcze to był przełom lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Nie wszystkie pieśni były przetłumaczone na polski. I na przykład śpiewało się Tantum ergo hoc sacramentum przed tak wielkim sakramentem i wiele innych, o salutaris hostia. I ja pamiętam, jak kapłan wchodził na wielki ołtarz, otrzymywał ten welon naramienny, umieszczał tam monstrancję, kadzidło, dzwonki. No to było mistyczne, to był jakiś taki impuls. Ja gdzieś później, potem trafiłem do Sopotu, gdzie trafiłem do mojej rodzinnej, laickiej rodziny i to się wszystko trochę rozjechało, ale tamto doświadczenie i doświadczenie mojego księdza, który mnie nie tyle przygotował, czy, czy, no, czy uczył do pierwszej komunii. On mnie po prostu przekonał, że w Eucharystii obecny jest Chrystus. To jest starszy pan, który już opuścił ten Westfalów w tym roku. Ale on nas uczył takich właśnie przedsoborowych zasad. O Komunii Świętej Świętokradczej, o spowiedzi świętokradczej, o tym, jak się trzeba zachować, kiedy ksiądz idzie ulicą z Najświętszym Sakramentem. To były pewne rzeczy, no i to był plus jakiś tam religii przy kościele, bo z kościoła mieliśmy dosłownie jedne drzwi i byliśmy za chwilę, czy salki, i, i byliśmy za chwilę w kościele. Jak dziś pamiętam, kiedy ksiądz Paweł przebrał się w komrze, w stułę, w bursę, dla, niezori- dla niezorientowanych. Bursa to jest ten taki kartonik na szyi, w którym ksiądz niesie Najświętszy Sakrament do chorych. I mówi, jak zobaczycie tak księdza idącego, to koniecznie uklęknijcie, bo tam jest Chrystus. I ja taki zaafrowany poleciałem do mamy. Mówię, mamo, wiesz co, ksiądz właśnie opowiedział mi tą lekcję religii. A moja mama mówi, wiesz co, ja jak jechałam na uczelni naszym maluchem, moja mama francuskiej wykładała na uczelni i zobaczyłam, że ksiądz tak idzie, no nie mogłam uklęknąć. To zatrzymałam się na poboczu i zgasiłam silnik, żeby uszanować. I opowiedziała mi tak pięknie o swoim doświadczeniu Komunii Świętej. Na co? Mówię, mamo, skoro ty tak to rozumiesz i tak pięknie o tym mówisz, to czemu nie chodzisz do kościoła? A ona mówi, nie wiem. To niepraktykowanie moich rodziców i mojego rodzeństwa jest dla mnie ogromnym takim cierniem w serduchu. Ale ja przecież nie mogę im łamać sumień.
Gdy przecież działa zupełnie odwrotnie. Ja myślałem, miałem nadzieję, że może ta moja choroba mojego ojca zbliży do, do Pana Boga. A stało się wręcz odwrotnie. On się wściekł. On mi mówi, kiedyś jechaliśmy samochodem i on wrzeszczał, mówi, tylko mi nic nie mów o cierpiącym Chrystusie. Mówi, co za durna religia, że trzeba się zbawić przez cierpienie. Mówi, to już ja chcę cierpieć. No wiadomo, jak to każdy ojciec, który kocha i... Czy jak, jak, jakbym powiedział, tato, no idź do spowiedzi, zrób to dla mnie, to on by poszedł. Ale po co? On się na pewno zbawi na, pozi- na poziomie wierności własnemu sumieniu. Strasznie się o to modlę i to jest dla mnie bardzo ważne. Next question. To jest pojęcie mojego ojca. On, bo on doskonale teologię zna. Ja mówię, ja, ja go katuję tą teologią cały czas. I on mówi, gdybyście tak naprawdę wierzyli, że w hostii jest Chrystus, to byście wszyscy krzyżem leżeli, a nie kucali. Mówi, taka ta wasza wiara, jakie to wasze kucanie na przeistoczenie. Bo nam szkoda spodni, bo nam szkoda pończoch, zwłaszcza przed kościołami. Tak niby jesteśmy przed murem kościelnym albo za murem i tam tak się wypinamy, jakbyśmy nie wiedzieli, nie wiadomo co robili. A kogo to jest wina? Nasz, nas, księży pluszowych, że myśmy was nie umieli swoją postawą przekonać do tego, że tam jest obecny Chrystus. Ja zawsze bardzo proste pytanie zadaję. Czy gdyby, czy gdybym podnosił andrut, wafel, to byście uklęknęli? Bo ja nie. Bo klękanie przed andrutem jest bałwochwalstwem. Ale skoro mocno wierzę, że tam w sposób trwały, realny, substancjalny obecny jest On, to będę klękał, choćbym miał nie wstać. Zresztą kilka razy nie wstałem, to mnie podnosili. A kilka razy zająłem pyskiem w podłogę. Nie ma najświętszej ofiary bez jakiejś formy cierpienia kapłana. Przecież mówimy w teologii, że kapłan jest i ofiarą, i żertwą. Więc ci księża, którzy są tacy miałcy, albo tacy, którzy są hipochondrykami, tu mnie zabolało, tam mnie zakłuło. Niestety księża bywają hipochondrykami. Nie rozumieją tego, że, że nie da się być normalnym, głębokim, prawdziwym księdzem bez jakiejś formy ofiary siebie. Powiem historię jeszcze długo sprzed choroby, kiedy jakiś byłem wściekły, wkurzony, nie wiem, czy mnie proboszcz opieprzył, czy miałem grypę. Jedno i drugie się mogło zdarzyć. To pierwsze chyba częściej.
Ja lubię ten taki staromodny język kościelny. No i, i wychodzę ze mszą świętą do ołtarza, klękam, wstaję i wykonuję te trzy gesty oblubieńcze, bo ołtarz jest symbolem Chrystusa. Jak się kogoś kocha, to go trzeba najpierw zauważyć. Potem drugi gest oblubieńczy, który wykonują tylko kapłani i biskupi, diakon nie. Trzeba położyć ręce, czyli się przytulić. I trzeci, taki najbardziej niemalże erotyczny gest, taki prawie że seksualny, intymny. Trzeba ołtarz pocałować. I ja te trzy gesty świadomie zrobiłem, się wyprostowałem i pomyślałem sobie: Johnny, ty ośmielasz się codziennie stawać do Najświętszej Ofiary Krzyżowej i nie współcierpieć i być właśnie, i być właśnie plastikowym księdzem, pluszowym. No way, powiedziałem, nie. Od tego dnia będę starał się te wszystkie moje, może nie tyle cierpienia, ale jakieś niewygody zostawiać razem ze mną na ołtarzu. Tak mi, Panie Boże, dopomóż i ta święta Ewangelia, na którą kiedyś celibat przysięgałem. Mamy gdzieś tam. Bo to często jest taki argument, bo mama mnie zawsze prosiła, tylko mnie nigdzie nie oddawajcie.
Tak.
Ale mamo, my ciebie nie oddajemy. My na chwilę przenosimy nasz dom tam. Ty będziesz tam mieszkała, a my będziemy mieszkać z tobą. To znaczy u nas dom nie jest tam, gdzie są mury, ale dom jest tam, gdzie są najbliżsi. My mamy pokoje dla rodzin, dla gości. A że hospicjum y, kartuskie pożyczyło od nas projekt, pewnie będzie go jakoś adoptować, to mam nadzieję, że też na to wpadną, żeby zrobili pokoje dla rodzin. Można zresztą na te dwa tygodnie, kilka dni, no tyle ile ktoś przebywa, coś wynająć, żeby być codziennie. To nie są jakieś setki kilometrów. Ale pozwolić, żeby ktoś cierpiał i myśleć tylko, bo coś, bo coś to ledze powiedzą. Jezus, łe nie mieli oddany.
No tak jest, tak jest.
No to trzeba tą mentalność zmieniać. No to po cholerę ja tu jestem. Ja się bardzo, bardzo ucieszyłem kiedyś, kiedy bardzo niedaleko od Pucka jechałem do Połczyna, do, do chorej w hospicjum domowym i dzwonię do pani, żeby weszła na drogę, bo ja nie wiedziałem, gdzie skręcić.
I ona, rozmawiając ze mną przez jeden telefon, drugi trzyma przy uchu. Mówi, wiesz, wiesz, nie mogę rozmawiać, bo tu ksiądz jedzie do mamy. I z kontekstu zrozumiałem, że to już jest tak źle, że ksiądz jedzie, a ona mówi, nie, wiesz, to jest taki inny ksiądz z hospicjum, on tak tu przyjeżdża często. Więc myślę sobie, Bogu dzięki, że w końcu idea hospicjum trafiła pod strzechy. Że to już nie ksiądz leci z tym tak zwanym ostatkiem na maszynie, tylko że to jest normalna obecność księdza w ramach zespołu hospicyjnego jest czymś zupełnie oczywistym. Bardzo mi to... A, jeszcze jedno. Kiedy już rzeczywiście zaczęło bardzo hulać hospicjum domowe w Pucku i w okolicach, to przyszedł do mnie dyrektor pogotowia i pogratulował. Mówi, proszę księdza, odkąd wy działacie, to wezwania do ludzi w agonii spadły o dziewięćdziesiąt procent. Bo u nas likwidowano część oddziału wewnętrznego, gdzie rzeczywiście ludzie tylko konali. A ja też jako wikariusz, chodząc po domach, widziałem, że ludzie naprawdę konają i nie mają znikąd pomocy. To nie trzeba było być Napoleonem, żeby wpaść na pomysł, żeby założyć hospicjum. A mogę dwa...